Wędkarstwo karpiowe przede wszystkim potrzebuje czasu. Wiele ryb trzeba wyczekać lub zwabić regularnym nęceniem. Jednak nie jest to stała reguła. Czasami pojedziesz nad wodę i w ciągu jednej nocy złowisz mnóstwo ryb. Jeśli jesteś ciekaw, jak w prosty sposób można podejść do tematu, to Klaudek i Przemek w tym odcinku wyjawią swoje sposoby. Zobaczycie, jakich przynęt używają, jak mają zbudowane zestawy, jakimi produktami nęcą miejsce oraz gdzie układają zestawy. Efekty ich pracy mówią same za siebie, a wy będziecie mogli zrobić to samo na swojej wodzie.
Cześć Wam wszystkim. Witamy Was na kolejnym odcinku na kanale Giętka Wędka. Ja wraz z kolegą Klaudiuszem postanowiliśmy się wybrać na pięciodniowy wypad na starą żwirownię, która jest bardzo piękna z tego względu, że jest zarośnięta.
Niełatwą wodę do wędkowania wybrali. Dno mocno porośnięte, co może sprawiać wiele kłopotu. W takim miejscu trzeba szukać dziur bez zarośniętego dna i tam układać zestawy. Jak możemy znaleźć takie miejsce? Mamy tylko trzy wyjścia w tym przypadku. Używamy pontonu i szukamy odpowiedniego miejsca już gotowego, oczyścić sobie jakiś obszar z roślinności, na przykład grabiami, lub użyć łódki zanętowej z echosondą, którą znajdziemy miejsce bez podwodnej roślinności.
Woda jest zarośnięta pod tym względem, że szukamy placy czystych, łowimy na metrze w zasadzie, chyba głębiej nie jest. Drugi zestaw ja mam położony na metrach pięciu, bo na pięciu metrach, tam gdzie nie ma roślin. Ja akurat używam tutaj serii śmierdzącej squid i słodkiej truskawka róża.
Ja u siebie na zestawach mam truskawka róża, ale przynętą u mnie jest ananas, a drugie mam sypane Exotic Squid i kuleczka Exotic Squid Popek. I też mam położony zestaw jeden na jeden metrze. To tam akurat mam sypane egzotikiem, a druga na pięciu metrach jest sypana truskaweczką. I jest też głębokość pięć metrów, bo tak jak Klaudek wspomniał, jest akurat pas tej zieleni, gdzie jest pusta przestrzeń i są to place właśnie, na których możemy położyć tam zestawy.
Skuteczną techniką jest obsypywanie naszej przynęty na dnie. Koledzy trzymają się zawsze jednej strategii, ale zanim ją ustalili, musieli popełnić wiele błędów. Albo źle dobierali produkty, które im się nie sprawdzały, lub za bardzo przesadzali. Tak zwane wyczucie przyszło z czasem. Postawili na jednego producenta przynęt karpiowych i wybrali sobie serię produktów, która im się najbardziej sprawdza z całego asortymentu. Jak to ustalić? Jedynym wyjściem jest wędkowanie i czas spędzony nad wodą, a efekt wypracowanych brań Wam wskaże odpowiednią drogę. Dlatego przed Wami pojawia się orzech tygrysi, kulki zanętowe suche oraz zalane boosterem i gotowana kukurydza. Przemek z Klaudkiem od dawna nęcą i wędkują kulkami od domowej kuchni karpiowej, bo mamy produkcję po sąsiedzku, a efektów nie brakuje. To nasz produkt regionalny z rzemieślniczym wykonaniem, mocno ukierunkowany z naturalnych produktów, a swoich należy wspierać. I tu mamy dla Was bardzo dobrą radę. Jeśli chcecie znaleźć odpowiedni produkt na Waszą wodę, nie róbcie magazynu od każdej firmy w Waszej torbie, piwnicy czy garażu. Wszystkie zapasy wysypcie najlepiej do nęcenia w najbliższym wypadzie. Kupcie serię produktów jednej firmy i testujcie ją co najmniej jeden cały sezon. Powiecie, dlaczego tak długo? Bo o każdej porze roku ryby inaczej się zachowują. Sezon minie, produkty Wam nie będą pasowały, idziecie po serię na kolejny sezon z innej firmy i tak budujecie swoje doświadczenie oraz skuteczność.
W tamtym sezonie narzekałem na brak pełnołuskich. W tym sezonie jest obfito w pełnołuskie. Jest to nieduża ryba, ale pierwsza z tej wody.
Tak właśnie zleciała pierwsza noc. Udało się złowić karpia oraz amura. Dnia następnego należy przełożyć zestawy i ponownie zasypać przynętami. Teraz będzie odpowiednia chwila, aby zobaczyć zestawy oraz wytypowane miejsca.
Szybko kładziemy zestawik. I teraz całość na raz sypiemy tam, gdzie jest mój zestaw. Nęcimy tutaj na grubo. Tak jak możecie zobaczyć.
Nie bawimy się na drobno. Ryba to i tak wszystko wyżera. Drugi zestaw, bezpieczny klips, przypon Ronnie Rig, kuleczka ananas i do tego kukurydza, orzech tygrysi, kuleczki Exotic Squid. I to wszystko ląduje pod zestaw.
Zestaw. Jak kładziemy ciężarek z bezpiecznym klipsem sto siedemdziesiąt. Hak nasz, tu jest Longshank, kulka A T K K Bites, truskawka róża, orzech tygrysi. Kątem jak zwykle wkładamy i stawiamy w głębinę. Czujemy, że twardo, centralnie pod marker.
No teraz nikt nie odwiedził mojej miejscówki. Jest zasypane. Ale ja postanowiłem zmienić miejscówkę tutaj, bo nic się nie dzieje. Zmieniam sobie również przypon z kuleczki tonącej. Będę łowił na popka Exotic Squid, na miękkiej plecionce zrobiony Ronnie Rig i wywiozę obok Klaudka na plac. Także płyniemy do miejscówki.
Łowisko jest naprawdę trudne, tak mocno zarośnięte, że wędkowanie z rzutu jest praktycznie niemożliwe. Pomyślcie jednak o tym, jak mało jest tu wędkarzy, ile spokoju mają ryby, które tu żyją oraz jak wielkie rozmiary mogą osiągnąć dzięki mniejszej presji. Osobiście w ciągu letniego sezonu, kiedy zbiornik jest tak zarośnięty, a miałbym ochotę wędkować jedynie z rzutu, zrezygnowałbym z tego łowiska. Potrzebna była łódka z echosondą lub ponton, aby wstrzelić się idealnie w czyste punkty na dnie. Poziom trudności daje nam za to więcej satysfakcji, jeżeli już złowimy rybę, a nie zwracamy wtedy tak uwagi na wielkość, a na to, że udało nam się ją przechytrzyć. Pozostało jeszcze najeść się do syta i teraz wlecą wszystkie ryby, jakie wpadły na zasiadce.
Pogoda jest sprzyjająca, jak możecie zobaczyć za moimi plecami pada piękny deszcz. A oczywiście podczas tego pięknego deszczu musiała wziąć ryba. I mamy kolejnego amura tej zasiadki, siedemdziesiąt centymetrów z głębokości pięciu metrów.
Nie jest wielki, ale bardzo, bardzo piękny. Można zobaczyć jego piękne łuski. No, jak będzie duży, na pewno będzie piękny. Już jest po sesji fotograficznej, więc jest w miarę spokojny. Yy, to jest ryba z płytkiej wody. Yy, sypana truskawka róża i orzech. Tutaj w worku może jeszcze zobaczymy, ale pewnie już nie. Bardzo dużo orzecha wydalił. Zobaczymy. Weź tu proszę cię nagraj, Przemku. Bardzo dużo orzecha i łupek z kulek. Dlatego też postanowiłem wrzucić tą rybę do worka, żeby zobaczyć, czym się żywi. Czy pobiera i kulki, i orzecha, czy jednak gustują tylko w orzechu. Myślę, że możemy nagrać od razu wypuszczenie. Nagrasz też? Jest naprawdę piękna ryba. Piękne odruski. No wydaje mi się zasiadka na plus, ale więcej ryb straconych niż wyciągniętych w moim wypadku.
No ja miałem akurat pięć brań z jednego miejsca, drugie w ogóle mi nie pracowało, z czego tylko mi ry-, trzy ryby wyjechały. Tu u mnie taki jest bilans, trzy, trzy amury.
No u mnie trzy spinki, dwie ryby. Także
Także jakieś doświadczenie też na pewno ma jakieś przemyślenia Klaudiusz. My co, my się akurat już zbieramy, jedziemy do domu. Jest po godzinie już trzynastej. Pora jechać, wypakować sprzęt, trochę odpocząć i zbierać się jutro do pracy.
tak, akumulatory naładowane na przyszły tydzień.
Na cały, na cały tydzień.
A w zasadzie na dwa, bo ani ty, ani ja nie jedziemy za tydzień na ryby.
Tak jak za tydzień akurat mamy zawody, to będzie.
Chociaż może jakaś szybka nocka.
Nigdy nawet nie można co powiedzieć, że może się tak udać w tygodniu. Nie mówię, że nie. Także my nie przedłużamy.
Ja Tobie dziękuję za zasiadkę kolejną, a Was zapraszamy na kolejne odcinki na naszym kanale Giętka Wędka.
Wesprzyj nas, a dostaniesz przedpremierowy dostęp do naszych filmów lub jeśli film Ci się wyjątkowo spodobał, możesz nam za niego jednorazowo podziękować. Wystarczy, że znajdziesz pod filmem opcję podziękuj lub w opisie pod każdym filmem mamy link do donate'ów. Dzięki temu będzie jeszcze więcej materiału oraz rozwiniemy nasz kanał. Dziękujemy!